Cześć czołem. Lubicie thriller, sensację? To na weekend, na każdą wolną chwilę, na urlop, na wakacje polecam Wam właśnie Jakuba Szamałka. Cokolwiek wybierzesz, wydawnictwa WAB. Dlaczego akurat wzięłam do ręki tę serię? Dlatego, że zaintrygowała mnie fabuła. A motywem jest, na jednej z warszawskich ulic dochodzi do wypadku, gdzie ginie Ryszard Buczek. Jest on aktorem prowadzącym program dla dzieci. I wszystko wskazuje na to, że stracił on kontrolę nad pojazdem. Julita Wójcicka, która jest głównym bohaterem tej powieści, zajmuje się dziennikarstwem plotkarskiego portalu, ma jednak podstawy sądzić, że ktoś jednak pomógł celebrycie odejść z tego świata. Młoda, niedoświadczona dziewczyna zaczyna prowadzić śledztwo na własną rękę, a szybko przekonuje się, że prawda o śmierci telewizyjnego gwiazdora jest bardziej przerażająca niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. W świecie, w którym rządzą nowe technologie, nic nie jest bowiem takie, jak być powinno. No właśnie, bo internet nie jest tylko pozytywną stroną, że nas uczy, bawi, również kształtuje, ale ma wady. Jak zakończy się ta cała sytuacja, całe zdarzenie, czy odkryje prawdę, dojdzie do końca zagadki? Polecam i zapraszam Was do pierwszej części Ukrytej sieci. I tym samym życzę Wam udanego dnia. Trzymajcie się, cześć.